Nicely done. The biohazard container has been located.
Nie spodziewałem się. Ale Kamil oszukał system, on tam wjechał.
Ja też nie. Tak, wjechał dołem, górą, bokiem, z bokiem, odbytem.
Ja tylko dziurka.
Jak się skitrał wariat.
No, zniszczyli.
10 seconds to insertion.
Kamil.
Tado, a ty masz mikrofon normalnie oddzielnie, czy przy słuchawkach?
5 seconds to insertion.
W środku w lewej słuchawce jest.
Też mam tak. A ty masz to od PlayStation?
Proceed to biohazard container location.
A, bo ty masz od PlayStation.
Ja nie mam od PlayStation, ja mam Turtle Beacha.
A, ty masz te HP Steel, tak? Z tej serii.
Nie, ja mam Elity, 800.
A. Jesus Christ.
A co ty masz jakieś nowe słuchawki? Bo inaczej brzmisz, Zielu.
<laughs>
Nie wkurwiaj mnie nawet.
Słuchawkę do dupy wsadził.
Nawet mnie nie wkurwiaj. Widzicie.
Rozjebałeś po Turtle Beacha.
Rozjebały mu się słuchawki.
Pękły mi słuchawki, nie Turtle Beache, kurwa.
Ty.
Wsadziłem w Kamila
Oddajesz?
I nie może
tyłek i pękły.
No nie trzeba.
Po ilu?
Stary. Po roku. Rok na nie minął. No to ci nie mówiłem przecież, co powiedziało, kurwa, ole ole. Że mają to w dupie, że one pękły, że to jest uszkodzenie mechaniczne i to nie podlega gwarancji, kurwa, i chuj, nie?
Co? A widzisz, a Piotrkowi kurwa wzięli na gwarancję w tym, w MediaMarkcie czy w Saturnie.
No widzisz, jakie skurwiele, nie? I powiedziałem, że pierdolę, mam takie zajebiste słuchawki Creativa i kupię sobie mikrofon po prostu lepszy, nie?
Dobra, zadymiłem.
A ludzie teraz widzę kupują, dawaj tutaj, dawaj. Ludzie kupują, widzę, pizdu tych, HyperXów, kurwa, i tych innych.
Okno, okno. Chyba.
To co?
Idę do ciebie, Zielu.
No i Sefalum, kurwa. A to nie masz takich drogich tych słuchawek. HyperXy, kurwa, kosztują chyba, nie wiem, z 250 zł.
No dobra, no ale to kurwa, po chuj mi, kurwa, kolejne 200.
A tu jest okno.
No właśnie, może HyperX kupię, chuj wie, zobaczymy.
A po ile ten, po ilu ci się rozjebały? Gdzie ta prostka jest, Kamil?
Za szafkami, tam w kącie.
Rok.
Pod trapem.
Prawa czy lewa? Prawa czy lewa?
O kurde.
Chodź do mnie, Sharik.
Prawa.
Twoja prawa.
To nie wiem, czy nie dostanę. A, tu nie ma. O
Wyszedł, wyszedł, wyszedł
Wybieg,
kurde, już tu
lewej.
wybieg.
przybiegł.
Kurwa, no skąd?
Ładnie.
Smoke na szafkach
One friendly operator.
Kurde, to jeszcze jeden tam wybiegł.
był przed chwilą.
Op 4 last operator standing.
A nie.
Dostałem asystę za tego.
Gdzie jest ostatni?
Kotesa.
Masz jeszcze drona?
Mam.
No to wiesz co.
Boże.
Wiem. Zajebaj tam.
Zajebaj drona, no dobre.
O, jest.
Tu jest.
Po lewej bardziej, po lewej bardziej, po lewej bardziej. Weź tu Aszkę zapierdol.
15 seconds. Hostile activity. Resume securing the container once the threat is neutralized.
O!
O kurwa, o head za head.
O!
Zabił!
Yeah!
Remis!
Zremisowana! <laughs>
Ale jaja, o kurwa. A gdzieś ty po ścianie strzelał i heada pierdolłeś?
<laughs>
A
No.
No, bo się zatrzymałem bo ten, no, jakieś gówno za sobą, nie?
tutaj, ojej. No.
Nie mogłem iść dalej.
<coughs> Ale jajca.
Ja pitole.
Jeszcze takiego czegoś nie widziałem.
1-1.
Pierwszy raz, kurwa, to takie coś widzę.
Druga runda i jest 1-1.
No.
Ma się skilla, nie?
Dobre.
<laughs>
<laughs>
Jasny chuj.
<laughs> Mają rozmiar, skurwysyn.
Pierwsza runda.
Będziesz miał co wrzucić na tego.
Na Srutuba.
No.
No.
Srutuba ma już, kurde, materiał na tydzień ma. <laughs>
No.
A ja. Na milion lajków, kurwa.
Do tego, co robi te kurwa... Jak to się nazywa? Te sklejki, coście tam ostatnio byli na tym.
Wiecie.
X-Factor.
Weź tam Zielu
A.
X-Factor.
albo Czadu zrób górę,
Barricade the room.
No.
a ja kamizelę od razu daję.
Protect the biohazard container.
Ja tu robię. Ja robię tu na zewnątrz.
No to niech Zielu tam poleci może.
Dobra, idę górę zrobić. Które to są te góry, kurwa, się zawsze pierdolę.
No dwie są.
Jedną tylko zrób, to od drabinkowego pierdol. I tutaj mi zrobisz wtedy ścianę. Ja pierdolę, ale żem kurwa się popisał teraz.
Mhm.
No, z drony teraz też nieźle.
O, Twitchka. Mam ją, mam Twitchkę.
10 seconds remaining. Op 4 located the biohazard container.
Jest ścianę potrzebujesz?
5 seconds to insertion. Protect the biohazard container at all costs.
Trzy kamizelki do wzięcia.
Już biorę.
Ja muszę biorąc.
Albo kupię te HyperXy te, tylko że stereo, a nie 7.1, nie?
No najtańsze kurwa jakieś tam. Czy Cloud one się nazywają? HyperX Cloud chyba, czy coś takiego.
No, 250 zł kosztuje.
Jak ci tam nie zależy, bo ja chciałem bezprzewodowe niby, nie?
O chuj, nie zepsułem.
Garaż nadciąga.
O kurwa.
O, żeś...
O kurwa.
Czat, czat, czat.
Przepaliłem w chuj. Już z dwóch stron jest przepalone.
Ty w dupie jesteś.
O kurwa, Hibana.
Ej, ej, drabina już jest. Zszedł na dół, no. Jackal. Już jest na drabinkowym.
Będzie Hibana przepalała za tobą chyba. A nie, tutaj jest, dobra. Kur.
Protect the biohazard container securing paused. Take out the hostage. Op 4 is securing the biohazard container.
Ale wszedł, kurwa, fajerem.
Ładnie.
Friendly last operator standing.
O, trzech, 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 kurwa! Co tu się dzieje? Co tu się od Janie Pawla, kurwa?
Kurwa, chyba na mnie zabija.
Zajeb go! Kurwa.
Ja pierdolę.
All friendlies were eliminated.
Ale ty dwóch położyłeś.
Mission failure.
No.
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 No, ja pitole.
Mógł trzech.
Trzeci wchodził z drugiej strony.
Sobie drzwiczki otworzyłem, a oni tam wypalili zaraz przy drzwiach.
Czwarty, sorry. Przebiegł za nimi.
No i nie zdążyło mnie nawet oznaczyć.
Nie, górę wzięli, to już nie trzeba przepalania.
Oni już teraz nie mogą tej piwnicy wziąć, nie?
No.
A dziwnie, że myśmy mogli, bo w sumie teoretycznie tośmy ją wygrali, nie?
Szarik.
<laughs> Za pierwszym tym.
A no tak.
No w sumie nie wiadomo.
Bez przepału w ogóle, ale chuj tam.
Szarik.
Górę to...
Szarik taki taktyczny.
Find the biohazard container location.
A już nie mogą, to wezmę Fuse'a, kurwa.
Ale w sumie pierwszą rundę to...
Nie no, chyba nie będą mogli. Chyba mają główną sypialnię.
Nie, no w sumie tak.
Nie.
No to dół mają. Ty, dół mają.
Good work.
No przecież był remis, nie?
The biohazard container has been located.
Kurwa.
To trzeba było powiedzieć, że mogą drugi raz. Ja się nie znam na remisach.
No ja nie wiedziałem.
To ja nie słyszałem nawet.
Insertion in 10 seconds.
<laughs> No to faktycznie gówniane masz te słuchawki.
Nie, nie, bo zdjąłem na chwilę, wiesz, bo uszy mnie napierdalają, o kurwa.
5 seconds.
No.
To co ty to masz?
Od iPhone'a.
Biohazard container located.
A.
Proceed to its location.
Mi nie działają od iPhone'a, nie wiem czemu.
Masz chujowego iPhone'a.
Masz... No właśnie.
Bo masz podróbkę. <laughs>
Mirosowi też nie działa.
Nie macie iPhone'a.
No, bo to nie iPhone jest, tylko MyPhone.
Bo to jest MyPhone.
Albo My Little
No,
iPhone, no.
Pony.
Biedronki.
Za 130 taki z klapką <laughs> widziałem.
Panowie, otwieram.
Klapką, kurwa.
No, klapką.
Tutaj otwarta jest prawa strona, to uważajcie.
Ja to tak nazywam.
Dobra. Dwa miuty rozjebałem, no ale co z tego, kurwa.
Na drabince jest czyste, są okna w podobnych miejscach. Idę z tobą, czat.
Ale ja to otworzyłem na dół, dlaczego wszyscy od góry idziecie?
Ja idę tylko ja chyba. Czat.
Masz go?
Jaki kutas, jak się skitrał, no.
Masz. No. Dobra, to jest zabezpieczone.
Dawaj, Szarik, dawaj.
Jak mnie żeś wystraszył, kurwa mać.
To tylko ja. Spokojnie.
No kurde, położysz to. Debil.
Czadu, rozwal to pułapkę, co tu jest pod schodami.
A gdzie on był? O!
Dzięki.
Pilnuj mi na chwilę pleców z drabiny, Kamil.
Co?
Kurwa. Nie trafiłem. Tutaj Frostka siedzi w tym rogu.
Hostile activity. Neutralize the threat. Op 4 last operator standing.
Dobrze.
Secure the container.
Mam.
Ładnie.
A, już go miałem.
Op 4 eliminated.
Dobra.
Friendly mission successful.
Ta tarcza robi robotę.
Kurwa, za wszystkich asystę dostałem?
Ta tarcza robi robotę. No, ten co zrobił.
Przycelowałem i strzeliłem. Co?
No.
<clears throat> Co oni teraz będą?
No i kurwa nie wiem na chuj te mirki im były, ty. Patrzyli się niby na nie, no i co? Nikt nic nie zrobił, kurwa.
Nie wiem. No, nikt nie otworzył. No i dobrze, to mogę sobie grać.
Nie no, mi się podoba, tylko mówię, nie?
Dobra, ja tam biorę pompę i siedzę na punkcie chyba.
Chyba.
Zielu, idź skracaj z góry.
Need to protect the biohazard container. Secure the room.
Mówisz, żebym sobie grę skrócił?
Zielu, chodź pokażę ci, chodź pokażę ci.
Hmm?
Skróć te ręki.
Ja wiem, tam tych.
Tą deskę, nie tak jak ostatnio ci pokazywałem chyba już, nie?
To ja tak mogę zrobić.
Jaką deskę?
Chcecie.
Patrz, ja ci otworzę, ty sobie już będziesz tylko strzelał przez te szpary.
Dobra, idę.
To otwórz mu wszystkie trzy okna.
No.
O!
Dobra, dobra.
10 seconds. Down to 5 seconds.
Widzisz, że ci takie szpary porobiłem, przez te szpary mijesz, kurwa.
Biohazard container location unknown. Keep it secure.
Kamery tu nie widziałem.
Dobra, ja mam hibane.
To elegancko.
Przez szparę. Tutaj ktoś próbował przed chwilą.
Mhm.
Przepalają.
Idę na duzie, no.
Spoko.
Op 4 has found the biohazard container.
Dobra, mam tego, termita.
Mam. Kogoś też mam, tylko nie wiem kogo.
Ulica.
Łyczka mi tu jeździ, już jej nie ma.
Op 4, last operator standing.
<laughs>
Thatcher został tutaj, na przepalonym. No.
Ładnie.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Ale dostał z pompy, ja to lubię.
Nie spodziewał się.
Jak ja to lubię, jeszcze ci powiem.
Aż mu ten karabin wbiło w te.
Z pompą fajnie się strzela.
A tak. To jest punkt meczowy.
Oni też mogą mieć sypialnię, kuchnię.
Piąter.
Chuj tam.
A gdyby tak co rundę remisować, to co by było?
No, widziałem już na grupę ludzie wrzucali, że mieli na przykład kurwa 8-6 wygraną albo 8-7.
A.
Jakoś tak, to już potem chyba jest o jedno tylko, nie?
Find the biohazard container location.
To już nie może być 8-6, ale taką, no 8 do iluś tam, nie pamiętam, było coś takiego, takiego screena ktoś dał.
No 8-7 na przykład.
No.
Dół mają. Bo oni dołu jeszcze nie wygrali.
Gościu też napierdolił tam grubo, chyba 25, kurwa, no przez tyle rund, no to dasz radę, nie?
Kurwa. Dół mają znów.
Ja pierdolę, jak znowu dół? Aha, bo przegrali, no tak.
Bo oni jeszcze nie obronili się.
No przegrali, no bo to cipy są.
A przepały ni chuj, nie ma ani jednego. <laughs>
10 seconds to go.
<laughs>
Ja myślałem, że będą mieć sypialnię, nie?
5 seconds to go.
No, ja bym się nie chciał trzeci raz bronić w tym miejscu, co ciągle w dupę dostaję.
Ale drugi byś chciał?
Biohazard container location unknown. Find the biohazard container.
Ha, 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 ha.
Kurwa. Spokojnie, mamy snajpera, kurwa.
<laughs>
No na piwnicę jak ta lala się przyda.
A ja.
O!
No, Kamil tam, na pierwszym punkcie ściany, kurwa.
No, rozwalaj, rozwalaj.
<laughs> Tu w rogu nikogo nie ma. Mirki też nie ma.
Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest.
Na górze?
No.
O, dobra, sorry, sorry.
Miód.
Tutaj mają zrobione dziury. I miuty.
Kamera, Sharik. Z beczek ktoś strzela, z drabinkowego.
Uważaj na pułapki tutaj.
Kogoś mam chyba doka.
Nie, nie ma, dobra.
1 OpFor remaining.
Ale dostał.
Z rogu strzela.
Hostile activity. Neutralize the threat. You have found the biohazard container.
Na dół, cofnij się, cofnij się.
Location.
A ten go tu zgwałcił już.
Secure the room.
No co?
Dobra.
Leży!
Protect the bio container.
Co to było?
<laughs>
Co to było?
OpFor neutralized. Successful.
Uiha!
Ja nie wiem,
Cały magazynek w brzuch.
co to ty to zrobiłeś.
A ty go dobiłeś, on już leżał.
A położyłeś go, ja go już no, ja go na położeniu, no. No taka szybka, przyjemna to była, nie powiem.
Złodziej.
Złodziej jeszcze mi powie, kurwa, powinieneś mi podziękować, a nie złodziej.
O, jak Blitz stoi. <laughs> Wykrwawiłby się.
<laughs>
Oj.
Wykrwawiłby się złodziej. <laughs> Kurwa. 16.
Road to Platinum.
Też tam jakiś brązik, no kurwa, lecimy.
Co?
<laughs>